Nie mam teraz czasu dla ciebie, nie widziała cię długo matka. Jeszcze trochę poczekaj, dorośnij. Opowiemy ci o tych wypadkach, o tych dniach.
Mówi powoli, ale dobitnie. Brzoskwinie przyjadą transportem nocnym. Powtarzam, brzoskwinie przyjadą transportem nocnym.
Dowód osobisty, proszę. Niech się pan ubiera. Pojedzie pan z nami. Zapamiętajcie sobie. Od północy żarty się skończyły.